Śmigło samolotu ma zazwyczaj 2, 3 lub 4 łopaty. Pilot może kontrolować ich ustawienie zależnie od prędkości samolotu i warunków lotu. Śmigło wykonane jest głównie z aluminium, ponieważ bardzo istotna jest tu jak najmniejsza waga. Łopaty śmigła przymocowane są do piasty. Ta część powstaje z jednego kawałka aluminium, któremu nadano już wstępny kształt. Skomplikowana, sterowana komputerowo maszyna wycina odpowiedni element. Po 40 minutach pracy jest gotowa do zamontowania. Z tego surowego kawałka powstanie jedna z łopat śmigła. Maszyna zajmie się jej wykończeniem. Ciecz zmywa opiłki powstałe podczas obróbki i odprowadza ciepło powstające przy cięciu. Obrabiarka wykonuje najpierw mocowanie łopaty w piaście. Następnie powstaje powierzchnia łopaty. Ostatni etap wykonywany jest ręcznie i wymaga wprawnego oka. Nierówności pozostawione przez maszynę usuwane są za pomocą szlifierek. Metal jest polerowany. Łopaty myje się silnym detergentem. Usuwa się w ten sposób wszelkie zabrudzenia i olej z ich powierzchni. Kolejna kąpiel zamyka wszelkie pory metalu, co ma na celu zapobieganie korozji. Fabryka sprawdza wszystkie elementy pod kątem uszkodzeń przez zanurzenie ich we fluorescencyjnym płynie. Przy specjalnym oświetleniu niebieska poświata oznacza dobrą część. Wszystkie defekty świecą na zielono. Uszkodzone części są naprawiane lub usuwane z linii produkcyjnej.
Łopaty, które przejdą test, idą do malowania. Wewnętrzną część maluje się na czarno, żeby nie oślepiała pilota. Pasy na zewnętrznej są dla bezpieczeństwa. Następnie nakleja się gumowy element zapobiegający osadzaniu się lodu na łopatach. Guma jest dostatecznie wytrzymała i elastyczna. Podstawa jest smarowana i montuje się bardzo wytrzymałe łożyska kulowe. Zapewni to właściwą pozycję w piaście i pozwoli pilotowi zmieniać skok łopat śmigła. Podstawy idealnie pasują, a element w środku utrzyma wszystkie łopaty w takiej samej pozycji. Teraz zakładana jest rurka, dzięki której możliwa jest zmiana kąta łopat. Olej pod ciśnieniem będzie naciskał na tłok wewnątrz rurki. To zaś poruszy element, w którym jest ona osadzona, ustawiając żądany kąt. Zakładana jest górna połowa obudowy, dokładnie dopasowana do dolnej zawierającej łożyska kulowe. Gruba podkładka i twarda sprężyna dająca siłę przeciwstawną. Wkładany i mocowany jest tłok do pozycjonowania łopat. Kolejna podkładka zapobiega wyciekom z cylindra i utracie oleju z silnika. Specjalne narzędzie dokładnie dociska cylinder do obudowy piasty. Montaż skończony i śmigło jest gotowe do działania. Odlatujemy.